Jakieś hieroglify.
Nikt cię tu nie chciał ani zapraszał. Rozgniewasz mnie nie na żarty. Wysil więc rozum i daj mi dowód, żeś czasu mego jest warty. Wskaż wrogów ziemi. Pomogłem ci już trzy razy. Teraz muszę się udać w swoją stronę. Spadam. Pa.
Niektórzy biorą pewne sprawy zbyt dosłownie. Wielka kamienna płyta z jakimiś dziwnymi wypustkami. Przepraszam, panie Słońce, czy mógłbyś podarować trochę swego cennego czasu?
Mm, znowu? To już drugi w ciągu ostatniego tysiąclecia. O co chodzi?
Jest taki zamek spowity wiecznymi ciemnościami.
O nie, tylko nie fiord.
Skąd pan wie?
Bo to jedyne miejsce na świecie, gdzie nie dochodzi słońce podczas swojej normalnej wędrówki.
I zawsze tak było?
Oczywiście, że nie zawsze. Co za pytanie! Od kilkuset lat, a może dłużej, hmm, żyje tam sprytny nekromanta, którego czary spowodowały ten godny pożałowania incydent.
Co do nekromanty, to czas teraźniejszy jest już chyba nieaktualny.
Co do fiord, nie ma szans, żeby tam wpuścić trochę światła?
Jest, ale do tego musiałby być spełniony pewien
Niesamowicie trudny warunek.
Jaki? Zgadzam się z góry na wszystko.
Musiałoby mi się chcieć.
A konkretnie?
Szczerze mówiąc, nawet mi się nie chce mówić o tym, dlaczego mi się nic nie chce. Więc pozwól mi
drzemać dalej.
Ale tam musi stać się dzień.
Ja
nic nie muszę.
A jak jeszcze raz wrzaśniesz, to spopielę cię i rzucę jako nawóz dla trolli.
Drugi? A kto był przede mną?
Był taki jeden wielki czarodziej, który chciał znaleźć
legendarne źródło spirytusu w opuszczonej kopalni krasnoludzkiej. Zrobili z kumplami wyprawę, ale jak jeden wszedł do środka z pochodnią, to od oparów był wybuch i zostały z niego sznurówki. Więc wymarudził u mnie oświetlenie jaskiń, a że miał argumenty, to się zgodziłem.
Jakie argumenty?
Podzielił się ze mną
tym szlachetnym trunkiem i jeszcze dołożył magiczny most. Tak, tak. A Wiwat to specjalista od zabezpieczeń.
A Wiwat? Może Aribald?
Może i Aribald, nie pamiętam.
Bardzo miło.
Wszystko może się
znudzić, mój chłopcze. Nawet szemrzący strumyk, zielone drzewa i soczyste owoce.
Ale te dwie piękne istoty <laughs> z wachlarzami.
Nawet i one, nawet i one.
Mam to jeszcze przed sobą.
Przepraszam za kłopot. Na razie to wszystko.
Tu na górę dochodzi niewiele dźwięków. Jestem spragniony muzyki. Tak, muzyka. Ale ludzka mowa to nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Więc nie musisz szybko wracać. To było przepiękne, przepiękne. Dawno nie słyszałem muzyki i zapomniałem, jaka może być cudowna. Co to było? Czego chciałeś, młodzieńcze?
Chodzi o zamek Fiord, który...
Ach tak, zalane mrokiem siedlisko zła. Zrobię, co trzeba, nie martw się. Ale teraz
Naprawdę zostaw mnie już samego. Chcę sycić się wspomnieniami dźwięków. Powodzenia, chłopcze, a jakbyś zobaczył czarodzieja Arybauta, to pozdrów go ode mnie. Niech tu wpadnie kiedyś, porozmawiamy o dawnych, dobrych czasach.